Spójrz na tą galaktykę, gdybyś wyruszył w jej stronę natychmiast i to z prędkością światła, to i tak nigdy byś do niej nie dotarł. A to dlatego, bo jest coś szybszego niż światło, czyli rozszerzanie się wszechświata. Dosłownie przestrzeń między tobą a galaktyką rozszerza się szybciej, niż światło może ją przebyć. I fizycznie ta galaktyka jest już poza granicami widzialnego wszechświata. To jest ten widzialny wszechświat ze średnicą czterdziestu sześciu miliardów lat świetlnych i poza tą granicą nie jesteśmy w stanie zajrzeć, bo światło z tamtego obszaru nigdy nie zdążyło i już nigdy nie zdąży do nas dotrzeć. Wszechświat rozszerza się zbyt szybko. To, że przestrzeń się rozszerza, wynika z teorii względności Einsteina, ale czy to oznacza, że łamane są prawa fizyki? Niekoniecznie, galaktyki nie poruszają się przez przestrzeń z nadświetlną prędkością, to przestrzeń między nimi się rozszerza. Podobnie jak kropki na rozciąganej gumie, oddalają się, choć same się nie ruszają. Zjawisko to opisuje stała Hubble'a, czyli co trzy przecinek dwa miliony lat świetlnych dochodzi około siedemdziesiąt kilometrów na sekundę prędkości oddalania. Przy wystarczającej odległości może się wydawać, że galaktyka ucieka szybciej niż światło, ale prędkość światła dotyczy ruchu przez przestrzeń, ale nie samej przestrzeni, dlatego żadne prawa fizyki nie są łamane. Zaobserwuj, jeśli lubisz takie kminy.